Witajcie drodzy widzowie kanału Jowialne Zbieractwo, gdzie co tydzień staję na głowie, by zainspirować was starociami wydanymi niegdyś na kosnole Playstation 3. Dziś pozwoliłem sobie bez niczyjej zgody zabrać was w osobistą, nostalgiczną podróż, ale to nastąpi dopiero przy okazji rozbierania drugiej przesyłki. Najpierw próbując w bólach skompletować gry na podstawie bajkowych adaptacji, odpowiemy sobie na pytanie, jak z antagonisty stać się protagonistą. Disneyowskie bajki mamy częściowo omówione, więc tym razem przyszła pora na coś ze stajni dreamworks. Moi drodzy, przed wami Megamind The Blue Defender. Dreamworks w przeciwieństwie do Pixara jest trochę bardziej niegrzeczny i często posługuje się nieoczywistą figurą antybohatera. Doskonale to widać w bajce, która posłużyła za pierwowzór prezentowanej gry. Zły ludzik toczący bój z dobrym superbohaterem ostatecznie wygrywa walkę zła z dobrem, uśmiercając swego przeciwnika. Jednakże po fakcie orientuje się, że jego życie straciło sens, zatem aby go przywrócić, postanawia stworzyć sobie nowego wroga. Szybko jednak okazuje się, że świeżo wyprodukowany oponent jest jeszcze gorszy od swego stwórcy, zatem ten dla zachowania balansu staje się dobry, by walczyć ze złem. Ta przewrotna historyjka niestety ma niewiele wspólnego z grą, albowiem jej akcja ma miejsce po wydarzeniach z filmu i nie oferuje raczej tak błyskotliwych przewrotności. Polega ona głównie na chodzeniu, skakaniu i tłuczeniu przeciwników. Od czasu do czasu można jeszcze porozwiązywać drobne zagadki środowiskowe i uczestniczyć w minigrach. A jeśli nagle poczujemy, że samotność to taka straszna trwoga, możemy przerzucić się na tryb kooperacyjny. Omawiane dzieło pod względem wizualnym dość wiernie odzwierciedla pierwowzór, jednakże PS3 ma nieco mniejszą moc obliczeniową od stacji roboczych w studiu filmowym, co widać w licznych uproszczeniach. Gra na pierwszy rzut oka wygląda na kompetentną platformówkę, niemniej znany nam od dawna agregator ocen wypluwa bardzo niską notę, krytykując produkcję za ultrałatwą rozgrywkę nie stanowiącą wyzwania dla dojrzalszego użytkownika. Wcielając się na chwilę w adwokata diabła, zapytam zatem, czy tak naprawdę możemy spodziewać się czegoś więcej po kolejnej próbie wydojenia filmowej franczyzy. Z perspektywy czasu nie ma to aż takiego znaczenia, a jedyne pytanie, jakie chcę sobie zadać, to jak pudełkowe wydanie Megaminda będzie się prezentować na półeczce. Ewentualnie można go włączyć bąbelkowi i nie parować mu pada z konsolą, aby wyzwanie było większe. Zobaczmy, co sobą reprezentuje nabyty egzemplarz. Pudełko nie jest pierwszej świeżości i poza standardowymi rysami doczekało się jeszcze następujących defektów.
Po takim wstępie możemy spodziewać się najgorszego i niestety najgorsze nadchodzi powoli, lecz stanowczo. Spójrzcie na tę bolesną szramę na brzegu okładki. Takie uszkodzenie zamyka grze drogę na półeczkę. Z pewną obawą zaglądamy do środka. Manual prezentuje się powiedzmy średnio, ale nie zawiera poważniejszych wad. Z płytą jest gorzej. Poza długą cienką rysą nasz wzrok przyciąga także nieestetyczne przetarcie na druku. Pod spodem nośnik nie zawiera żadnych rys i co ciekawe test na ubytki w lakierze także nie ujawnił uszkodzeń. Odwróćmy już wzrok od tej zbierackiej porażki i sprawdźmy, ile z 20 dostępnych punktów będziemy w stanie tu przyznać. No dobrze, zobaczmy, ile to jest warte na rynku wtórnym. Za megamózg, od którego bynajmniej nie staniemy się mądrzejsi, na Allegro przyjdzie nam zapłacić 59 zł. Zniesmaczeni ceną skierujemy się na OLX, gdzie jest niewiele taniej, 54 zł. Na Vinted zmowa cenowa, także 54 zł. Wchodząc na stronę Cexa złapiemy się za głowę, bo tam z wysyłką zapłacimy 78 zł. Na szczęście jego brytyjski brat bliźniak mocno tonuje januszerskie zapędy, sprzedając Megamind za 31 zł po przeliczeniu, więc warto zwrócić się do mieszkających tam znajomych lub wyemigrowanej rodziny. Możemy też po prostu kupić ją na eBay, gdzie średnia cena to jakieś 5 funtów. W archiwum Allegro znalazłem najtańszą kopię z 2019 roku za 8 zł. Natomiast kopię, którą macie przyjemność oglądać, kupiłem na OLX-ie za 35 zł i choć cena jest dość atrakcyjna, to jednak nie jest to udany zakup. Gra ze względu na wyszczególnione mankamenty długo nie zagrzeje miejsca na półeczce, trzymając je tylko dla swego zamiennika, a ja wciąż sprawną dłonią sięgam po kolejną przesyłkę kryjącą rozwinięcie tytułu dzisiejszego odcinka. Dla jednych nic nie warty badziew, dla innych nostalgiczna podróż w lata 90. w nowoczesnej oprawie. Moi drodzy, jeśli Pegasus kojarzy wam się z czymś więcej niż programem szpiegowskim, z pewnością ciepło powitacie Hunters Trophy 2 Europa. W końcu przechodzimy do właściwego tematu odcinka. Jakiś czas temu, szukając kuriozów mogących zasilić moją skromną półeczkę osobliwości, natrafiłem na tę właśnie grę. Co prawda nie przepadam za strzelaniem do zwierząt i zamiast mięsa wolę parówki, ale tym razem nie mogłem przejść obojętnie ze względu na nostalgiczne skojarzenia. Hunters Trophy to nic innego jak kładąca nacisk na symulację myśliwego strzelanina FPS, gdzie rolę wrogów odgrywają cyfrowe modele zwierzątek. Chodzimy po lesie ludzikiem ze strzelbą i szukamy, gdzie czai się wróg, który w gruncie rzeczy nie stanowi dla nas żadnego zagrożenia. Do naszej dyspozycji oddane zostały trzy tryby gry, takie jak polowanie sezonowe, gdzie istotną rolę odgrywają elementy realistyczne, następnie coś na kształt piaskownicy, gdzie dowoli możemy wyżywać się na zwierzętach zamiast stawiać je jedno na drugim i robić zdjęcia na TikToka. Trzeci tryb to strzelnica i to właśnie dzięki niemu zdecydowałem się przyjrzeć bliżej grze.
Po krótkich oględzinach na YouTubie spostrzegłem, że w jakiś magiczny sposób gra przypomina mi Duck Hunt z przedpotopowego Pegasusa. Poczułem, jak unosi mnie fala nostalgii i zdecydowałem się na zakup, uznając, że fajnie byłoby mieć na półeczce z grami siódmej generacji jakiś odnośnik do dzieciństwa, gdzie siedziało się na dywanie po turecku, mierząc z plastikowego pistoletu do kineskopowego telewizora. Oczywiście nie chodzi tu o dosłowne nawiązania, lecz o osobiste wspomnienia z czasów, kiedy wszystko było łatwiejsze. Niestety okazało się, że tak pierwsza, jak i druga część gry nie jest już tak łatwo dostępna w dobrej cenie jak jeszcze parę lat temu, dlatego ustrzelenie w miarę przyzwoitej kopii trochę mi zajęło, o czym zaraz sobie powiemy. Niczym spadające kaczki lądujemy na ziemi, gdzie zerkniemy na nabyty egzemplarz. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ładnie zachowane pudełko. Okładka też niczego sobie, jednakże jest jeden mankament, który zdecydowanie psuje efekt. Zobaczmy, co w środku. Instrukcja nie posiada większych defektów, niemniej ślady po otwieraniu książeczki pozostały. Płyta na wierzchu wygląda jak nowa, a po przewróceniu na drugą stronę nie uświadczymy nic poza drobinkami kurzu. Test na nieszczelność nadruku zdany wzorowo. Zamykamy pudełko doniosłym pyknięciem i przystępujemy do gradowania. A teraz sprawdzimy, ile trzeba dać za spadające kaczki. Na Allegro jest ich niewiele i kosztują przynajmniej 99 zł. Na OLX szaleństwo, którego emanacją jest ta nieco wygórowana cena. Znalazłem także wydanie od naszego zaborczego sąsiada, ale jego nie liczymy. Na Vinted brak, ale za to jest akcesorium w postaci plastikowego karabinu, nakładki na kontroler Move. W naszym rodzimym ceksie są jeszcze sztuki po 58 zł i to właśnie tam polecałbym się udać. W brytyjskim ceksie nie znalazłem. Na eBay tylko komplet ze strzelbą za jedyne 200 funtów czy innych dolarów. W archiwum Allegro jak byk stoi namazane, że jeszcze rok temu szczęśliwy nabywca wydał na nią tylko 10 zł. Gratuluję wyczucia. Mój zakup jest taki trochę słodko-gorzki. Zapłaciłem 73 zł, co plasuje się gdzieś w środku stawki między okazją a januszowaniem. Niestety nie jest to egzemplarz idealny, więc nieco uwiera moje zbierackie OCD. Z drugiej strony też nie ma co przesadzać, zatem gra powędruje na półeczkę, gdzie poczeka na pierwszą część kaczek, a my spróbujmy to wszystko jakoś podsumować. O ile łatwo znaleźć podobieństwa między Hunters Trophy do 8-bitowego Duck Hunt, to porównanie Megamind do czegoś z NES-a to już małe wyzwanie. Na myśl przychodzi mi tylko Wario, który z antagonisty zmienia się w bohatera, ale to daleko idąca paralela. Może wy podsuniecie coś w komentarzu, a na dziś to już wszystko. Kaczki mordujcie tylko na ekranie, zostawcie komentarz, zostańcie subskrybentem i polubcie materiał, a ja już żegnam was pozdrowieniem pięknego umysłu wszczepionego kaczce. Dej Boże zdrowie! A jeśli oglądając ten film nie możecie się ruszyć, aby nie spłoszyć zwierzyny, to w ciszy i spokoju zobaczcie po raz 50., co już wsadziłem na zbieracką półeczkę.